Cześć, witajcie! Z tej strony Rok, moi drodzy, witam was serdecznie ponownie na mojej farmie. Halo, panie, co pan tu robi?
Ja do pracy przyszedłem.
Do pracy? A skąd pan przybiegł?
Yy, z Ukrainy.
Czy pan tu nielegalnie u tych krów nocował dzisiaj?
Ja im trochę jedzenia podjadłem, ale
W pomieszczeniu tym socjalnym?
A nie, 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 nie.
No dobra, to panie, to...
Ja u pana, ja u pana w
Okej, okay, to dzisiaj pan, pan zobaczy, co to znaczy praca. Okej.
A to ciężko?
No dzisiaj będzie bardzo ciężko, będziemy sprzedawali gnojówkę w biogazowni. Yy, moi drodzy, ale ogólnie planów jest dużo. Aktualnie mam tylko tak naprawdę tysiąc kasy niecałe, pięćset właściwie. Bo musiałem wypożyczyć tą beczkę, bo tylko tą beczką można sprzedawać tą gnojówkę. A tym powiedziałem po prostu przetransportujemy dodatkowo. No i zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądało. W ogóle też, moi drodzy, z kolejnych takich planów mam plan, wam nawet teraz zdradzę, kupić tą łąkę i ją przerobić całą na pole. Piszcie, co wy sądzicie o tym, jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Wam może podjadę kamerą do góry, jak to wygląda. No to jest mega, nie? Jakbyśmy zrobili z tego pole, to byśmy mieli co kosić tak naprawdę. <laughs> Więc no byłoby. Tej łąki, co to jest dookoła naszego gospa, w ogóle nie ruszam, bo tutaj będziemy się rozbudowywali jakieś budynki i tak dalej stopniowo. Tam jest po prostu dla krów tamta nasza łąka. No i mamy jeszcze tam jakieś jedno pole, ale może te pole ewentualnie <clears throat> sprzedamy, nie? Jak tylko skoszę tam do końca kiszonkę, bo przepraszam, kukurydzę, bo tam będziemy kiszonkę robili. Panie, a pan masz jakieś imię, czy nie?
Yy, tak, oczywiście.
Dobra, to pan się przedstawi, co? Pan opowie dwa słowa o sobie?
Yy, dzień dobry.
<laughs> Widzę, dopiero się polskiego pan uczy. Okej, okej. Rozumiem.
Jest, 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 jest.
<laughs> To co? A, w ogóle zapomniałem dodać, moi drodzy, dzisiaj dodałem moda na takie rury przed live'ikiem. No i będziemy je testowali. Szczerze, nigdy tym się nie bawiłem w farmingu. Eee, <laughs> zobaczymy.
Skakanka.
Czekaj, eee, z której to strony ma...
Yy, tu, z dwóch.
Z tyłu, dobra.
A nie, z tej, z tej, z tej, z tej, z tej, tak, tak, tak.
Nie no, z dwóch to chyba nie. Jeden to jest... Sprawa jest tylko, dobra. To ja podjeżdżam. Ej, to czekaj, jeszcze weźmiemy ten, weźmiesz ten pojazd z tyłu i byśmy to zabrali, tą beczkę?
Oczywiście.
Tylko tamto musisz odczepić, nie? Może być to nawet w tym miejscu, gdzie stoi.
Już.
Nie, tutaj! Nie to! <laughs> Chodziło o to, zobacz. Pa.
A ja idę do pana. Gdzie pan jest?
Tutaj jestem, za obornikiem.
A, widzę, idę, idę.
To się odczepia, nie? Chcesz, to możesz jechać tym.
No. No i gdzie tym jechać w ogóle?
Ja żałuję, że tutaj, moi drodzy, siodło nie ma nakładanego, bo gdyby było siodło, to ta beczka by <laughs> leciała z tym pojazdem.
Panie, to skrętności w ogóle nie ma.
Co ty gadasz?
Tak.
Dobrze jeździ. Musisz to podjechać dobrze tylko.
Dobra, ja podjadę z, z kamery pierwszoosobowej.
<laughs> Jak zahamował.
Z kamery pierwszoosobowej podjadę.
Okej. A dzisiaj słyszałem, że mówisz, że jest kamera dwu, drugoosobowa.
Bo jest taka, no, powiedzcie widzowie, że jest.
<laughs> Dobra, nie wiem, jedź tam gdzieś na wprost pod dom, postaw na razie czy coś, gdziekolwiek.
O. Dobra. Ja zaparkuję pod samym wejściem.
Dobra, wiesz co, tylko ja nakręcę jeszcze raz dookoła, żeby przy tego, od razu przy samym tym jakby zaraz przyjechać. Może nam się uda to jakoś się zatankować.
Swoją drogą trochę szkoda, że jest tylko taka wielka beczka, że nie mam mniejszej.
Zosta-,
A tutaj, moi drodzy, możecie zaobserwować, jak tutaj jest kiszona robiona.
zostawi-,
<laughs> Na dwie wysokości silosu praktycznie.
zostawiłem Dosi pod oknem, jak coś.
Okej.
Będzie miała uwadze, nikt nie ukradł.
Będzie miała ładne zapachy, <laughs> jak z tyłu tam. Dobra, czekaj. Zaraz to jakoś e, będziemy montowali chyba.
Oczywiście. To ja już biorę jedną skakankę ze sobą.
Czekaj, tylko ja się teraz zastanawiam. Okej, niech on sobie chodzi. To jest przedłużka, czy to jest zwykła?
Yy, przedłużka.
Nie, poczekaj, we, weź na razie w zwykłą weźmiemy, spróbujemy. A ewentualnie zaraz przedłużkę, jeśli będzie trzeba. Tylko pytanie, jak to się...
Dobrze.
Weź to dru... Czekaj, nie wiem, czy teraz za blisko trochę nie podjechałem może.
To ja mogę odjechać trochę i najwyżej cofnę.
A weź, czekaj, czekaj, czekaj. Stój, stój, stój.
Mhm.
Podłącz. O, ty! Ej, jak fajnie. Musisz odjechać. Czekaj, ja to odłączę.
To ja już...
Ej, dobra, to weź tak nawet podjeźdź obok tego, żeby na żółto nie najechać. Bo to jest długie bardzo. Tak obok, powiedzmy. To musisz się nawrócić całkowicie, nie? Jedź dookoła w prawo.
Jak?
W prawo, w prawo jedź dookoła. Podjedziesz jeszcze raz. Nie, bo tu masz ze złej strony. Zawór.
Panie, ja wiem co robię. Ja wiem co robię.
<laughs>
Ja pracowałem trzydzieści lat na Ukrainie.
Dobra. Okej, okej. Tylko pytanie teraz. Podłącz wo... Czekaj. Było przez chwilę.
A weźmie, a weźmie pan tą przedłużkę? Albo nie, ja nie, albo ja mam nie wjeżdżać.
Już, już, już. Czekaj, czekaj. O, pa, widzisz? Musisz gdzieś tutaj podjechać. Mniej więcej.
O panie.
Ale nie, no czekaj, to czemu to puszcza? Jakby. Może najpierw muszę podłączyć pod... Hmm. Czemu tak się dzieje? A, bo to jest przedłużka, dlatego chyba.
Możliwe.
Czekaj, do obornika tu wsadzę bardziej. A tam, moi drodzy, też jest kilka jeszcze innych dodatków jakby do tego. Dobra, chodź tutaj podjeżdżaj. Zobaczymy, jak to działa.
Ja podjeżdżam.
<laughs> Czekaj. Dobra, jest okej. Stój, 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 stój. Bo to się, to się tego.
Stoję przecież.
Okay, nie mam tego, bo ja nie mam kursora teraz, bo nie mam chudów. Podłącz wąż. O, dawaj.
O. Dobra, idę napełniać.
Tutaj trochę jakoś się chyba... I jaki dźwięk.
O, trochę
Ej, weź zaraz spróbuj, jak się uzupełni i wyrwać to.
jest fajny.
<laughs>
A spróbuję.
Tak mnie kusi. Ej, ale musimy z tą rurą jechać tak po ziemi, bo chyba że ją tutaj będziemy mogli zaraz załadować obok. Zobaczymy.
A to, a może, chyba, że ją tutaj zostawimy po prostu. Czy to nie? A tam też.
Ale musimy zabrać tam. Bo tam nie wiem, jak jest z wyładunkiem, nie?
A tam też trzeba ten. Dobra.
Zobaczymy. Czy jest tako na luźno, czy, czy nie.
Mamy dopiero dziesięć procent.
To czekaj, ja podjadę sobie, od razu będę do ciebie ładował, ok?
Okej.
Nie będziemy przemieniali tych pojazdów, bez sensu będzie.
Ale nie, bo ja i tak muszę przetankować. To może lepiej podjadę, sam nie wiem. Tu mam z tyłu włas. Bo tu nie masz nic innego. To zaraz przełączymy z tego.
No tak, tak, tak.
I ja podjadę sobie, cofnę i tyle po prostu. A ciekawe, czy to mogę u siebie jakoś też złapać. Zobaczymy za chwilę. Ale no podoba mi się ten mod. Nie ma tak łatwo, nie? <laughs> Ja tu jeszcze tankuję? Jak to tu?
No tak, to ma pięćdziesiąt procent dopiero.
A ty, ale nie no. A to nie trzeba w tym siedzieć w środku?
Ile to ma?
Czekaj, weź wyjście. Ile jest teraz? Czekaj. Teraz jest dziesięć tysięcy.
Trzeba, nie, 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 nie trzeba.
Poczekaj, poczekaj. Zobaczymy, czy to tankuje.
Tankuję.
No, wiesz co, wydaje mi się, że chyba jak siedzisz jeszcze szybciej.
Czekaj, to wyjdź.
jedenaście. A, bo ten mod tak to zmienił. Pewnie tak.
Mam siedzieć?
Wiesz co, nie wiem szczerze.
Nie no, mi się wydaje, że tak samo cały czas jest.
No nie, <laughs> miałem wrażenie, że trochę wolno, bo normalnie w farmingu już byś dawno uzupełnił to, nie?
No tak, ale to jest ta rura.
Pewnie ta, ta rura ma pewnie przepustowość narzuconą z góry, nie? Ale to jest z kolei fajne, bo to wiecie, moi drodzy, daje dużego realizmu.
Tak samo leci.
No dobra, to chodź Siwek, póki to się ładuje. Zapoznasz się z gospodarką, co?
O, chętnie.
Tutaj mamy pasy. Do właśnie, czy do obornika, czy tam do kieszonki, nie? Takie rzeczy.
Ale to po oborniku trzeba umyć.
No tak, tak, Kersher jest tam. No tutaj, zobacz.
Jest? To to, to się cieszę, bo może...
Tutaj sprzęty do kieszonki.
A to, a to ja na chwilę, ja muszę coś, ja muszę coś zobaczyć, chwila.
<laughs>
Dobra, działa.
Działa, sprawdzone. Dobra, garaże, w garażach zbyt nic nie ma.
Sprawdzone.
Tu jest jeden ciągnik, średni Rigi Truck.
A jakoś, e, fajny.
Tutaj paszowóz, który w przyszłości będzie do wymiany na pewno, na, na większy. Kosiarka, trochę sprzętu jest. Kombajn. I tutaj jest taka specjalna owijareczka. Tutaj ten najmniejszy Rigi Truck elektryczny plus przyczepa.
Ale, ale za to najsilniejszy
No najsilniejszy, najsilniejszy, wiadomo, sześćdziesiąt pięć koni. Pełna moc, nie?
na świecie. Jak sześćdziesiątka, trochę nawet więcej.
<laughs> Ej, ciekawe, czy chociaż nie, bo ja do tego nie, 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 nie załaduję. Ty, albo trzeba było, wiesz co zrobić? Podłączyć do mnie, a potem od, ode mnie do ciebie. <laughs> Ale dobra, już teraz za późno.
<chuckles> A, ale za drugim wyjazdem można tak zrobić.
siedemdziesiąt pięć procent. No następnym razem nie tak trzeba robić chyba, nie? Żeby to po prostu...
No bo tutaj są, tutaj są dwa wejścia, no nie?
Jakie dwa... U mnie tak. I to jest fajne, nie?
O.
Wydaje mi się, że tym też możesz, wiesz, jakby do środka wpompować i wypompować bez problemu, nie? Bo po prostu zaś się jakby. Ewentualnie tu też jest z góry, tylko to już jest na jakieś takie pojazdy, które mają jakby z góry, wiesz, podłączoną końcówkę, nie? Tylko problem pojawi się wtedy, jak będziesz chciał to wypompować, a będzie bardzo mało w zbiorniku, bo i tak zostanie coś siłą rzeczy na samym dole. I co, wtedy jakaś, jakaś pewnie pompa ręczna malutka rzucana, żeby to całkowicie wyczyścić.
Nie no, na, na Ukrainie to rękami robiliśmy wszystko.
<laughs> Ta.
Dobra. Mm, full jest czy nie? Czekaj, zobaczymy. No już za chwilę.
Mi...
To możesz za chwilę odczepić, ok? Tylko od, od tej beczki z tyłu.
Czep. Nie, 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 ja nie odczepiam, ja to wyrywam.
<laughs>
Da, proszę mi dać.
Jechać? Dobra, to poczekaj, tylko powoli, zobaczymy, czy się rozciąga.
Jak to? To się nie, nie ma rozciągać.
<laughs> Dobra, odłączyło się, odłączyło się samo. Z automatu. Mm, czekaj.
O nie, to ja poczekam na ciebie.
A poczekaj chwilę, coś sprawdzę. Mam problem z tym łapaniem z tego węża, wiesz, tak szczerze. Mm, <laughs>
Kucnij sobie do tego po prostu.
Nie, bo ja nie mam chudów.
Ale ja też nie mam.
Czekaj. Czy tu można...
Czekaj, a może jak ja bym złapał z drugiej?
Nie, nie.
Czekaj, bo ja nie mogę z...
O, o, pa! Ej, git.
Ty, udało się.
No, po drugiej stronie jest też. Dobra.
Tak. Dobra, to po ja odjadę tym.
O nie, siwek.
Co się... O nie, coś ci zbagowało.
<laughs> Ej, weź podejść kawałek. Podejdź. O, nie, czekaj.
Nie.
Hmm, a możesz to spróbować złapać?
Cii, to się trzyma.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja to za... O, dobra, wyleciało. <laughs> Dobra.
To ja poczekam na ciebie tutaj.
No, poczekaj. Czekaj, a ile tam jeszcze jest tej gnojówki? Możesz zobaczyć?
Yy, gnojówki ile jest ogólnie?
Mhm. Tam wiesz, miarku zmierz, nie?
Yy, gdzie to?
Zanurkuj, zobacz.
Ale to nie, nie ma tutaj miarki nigdzie.
Musisz nurkować, co ty, otwierasz włas?
Ale nie ma miarki, no.
<laughs> Ty tu full prawie. To się chyba dało wpaść, nie? Czy nie? Nie, nie da się. To, to kiedyś na jakiejś takiej mapce było, <laughs> że dało się wpaść. Ty, ale powiem ci, zabezpieczenie pierwsza klasa, tak szczerze. <laughs>
Ale patrz, jedna deska jest odwrotnie jest. Pasuje.
Która odwrotnie? W sensie, no...
No tak.
<laughs> No, no dokładnie.
Znaczy, chodzi na ten, na przekątną. Znaczy nie.
Dobra, czekaj, ja uzupełniam to.
No uzupełniaj. Pal machiny i uzupełniaj.
Mm, wiesz co?
Ej, bo ja się topię tutaj.
Siwek, to tak nie zadziała. Musimy z twojego brać.
Dlaczego?
Wiesz dlaczego? Bo to nie ma w sobie pompy. Niby tam jest, ale widzę, to nie działa w ten sposób. Na mod bez modów jak najbardziej by to zadziałało, nie? A tutaj są jakieś problemy. To czekaj, to podepniemy pod twoje, mów jak blisko.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj.
No i git jest, podpinasz.
Dobra. Prrr.
I z twojego trzeba przepompować będzie.
Jak tego się podnieść nie da.
Lewym bierzesz. Trochę dalej sobie w lewo może wejść.
Ja chyba za słabo. O. Jednak nie jestem za słaby.
I tam potem prawym chyba jest.
Weź trochę podjedź może.
No ale to nie ma znaczenia, musisz tu tylko chodzić. I tam prawym jest gdzieś. Nie masz?
Nie no, to, to czekaj, poczekaj, stój!
Ja ci pomogę. O. Łapiemy.
Na Ukrainie mnie tego nie uczyli.
O nie! <laughs> Czekaj, bo odłożyłem.
Czekaj. <laughs> Ej, bo teraz to trafić jest ciężko.
O, o.
Siwek to chyba nie zmienia.
Musisz.
Czekaj, próbuj to ze mną wyjąć jakoś. O, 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 dobra.
O, poszło. Dobrze.
Złapałem to.
To...
Czekaj, nie odłóż.
A tutaj się chyba nie da podpiąć. Czekaj, jak ja bym trochę do przodu podjechał.
Da. E, a przed chwilą co zrobiliśmy tutaj? <laughs>
No ale... Dobra, ale najpierw podłączyłeś tam.
No nie, właśnie, tutaj trzeba najpierw, bo tam inaczej puszcza.
A może odwrotną stroną?
Podłącz. O, po prostu trzeba z boku stanąć delikatnie.
<chuckles> O.
Dobra, bierzesz to? Czy ja mam?
Dobra. Bierz, bo ja jestem za słaby na to. Nie mam tyle siły, co ty.
Czekaj. Podłącz. Jest, nice.
O.
Teraz pytanie, czy ja to muszę uzupełniać, czy ty?
I teraz...
Nie no, ty musisz chyba wy...
Yy, ja.
No to dawaj.
Czekaj, wszy-, wszystko wypompowane.
Wyładuj.
Nie mogę.
Jak nie możesz?
No idź do traktora i zobacz.
Czekaj. Jak muszę najpierw napełnić? Hmm, hmm, hmm.
No wejdź do traktora.
Jak wszystko wypompowano? Co tu <laughs> gadają?
<chuckles>
Siwek.
Zepsułem. <chuckles>
<laughs> Dobra, w takim razie, moi drodzy, coś się... Czekaj, aha, bo to jest kierunek, bo to jest pompowanie i wypompowanie.
No to
O, pa, leci.
leci?
No musi lecieć. To tak wolno leci.
A no.
Zobacz, już jest, pojawiło się.
O, to ja idę się wykąpać. Wykąpię się, bo dawno się nie myłem.
<laughs> Bo ty wpompowywałeś cały czas. A myślałem, że już jest mod zbugowany.
A ja da, da,
Powiem tak, fajne zadanie, ale nie ukrywam, będzie to tak czasochłonne. <laughs>
ale fajnie się umyć w końcu, bo się dawno nie myłem.
Oj, siwek, siwek.
Tak, tak, tak. A właśnie, bo ale, ale, ale chwilka, chwilka, chwilka.
Ty, a te belki, te belki po co są tak małe, tak szczerze, w trakcie? Do wzmacniania, czy jak?
Chwilka. Yy, możliwe, ale chwilka, chwilka, ja mam pytanie. A cena?
Co się stało?
A jaka wypłata? Bo się nie pytałem.
No ja myślałem, że za kromkę chleba tam pan będzie pracował.
Nie no.
Widzowie decydują w komentarzach.
To trzeba napisać w komentarzu, ile
Co, moi drodzy, piszcie w komentarzach, co robimy z naszym nowym pracownikiem. A może mu jakieś specjalne zadania dajemy w ogóle, co wy na to?
O nie, to może być trudne.
No co ty, na przykład, nie wiem, tym małym pojazdem, tak, samozbierającą, skosić te pole, numer, łąkę. No, a tu nie ma numeru. <laughs> Koło tartaku.
Koło tartaku. To ja sobie znajdę.
Mhm. Na przykład.
A który to jest róg mapy?
Który róg mapy? To jest koło nas zaraz.
A.
Ej, bo gnojówki jest sześćdziesiąt tysięcy jeszcze.
Hmm.
Ty, ja wiesz co? Może my po prostu jedźmy to sprzedajmy. Co ty na to? Bo ja coś czuję, że my tu będziemy czekali, czekali. Jak my mamy tutaj wypompować, tam z powrotem pompować, to chyba bez sensu trochę, co?
Też mi się tak wydaje, ale to teraz...
Dobra. Chowaj wąż. Czekaj, odłącz wąż. Albo chociaż nie wiem co.
Ale to ja, ja teraz muszę do ciebie to wpompować, żeby...
<laughs> Moi drodzy, w ogóle dajcie znać, yy, czy chcecie, żebyśmy grali na tej modyfikacji, czy nie.
Ja to muszę...
No bo nie ukrywam, modyfikacja jest całkiem fajna, aczkolwiek to czasochłonna i to mocno. A ciekawe, gdybyśmy mieli większy ciągnik, czy to by szybciej leciało, bo to wiesz, od wałka chyba trochę też zależy i pompy tej całej, nie?
No możliwe, ale, ale nie wiem, czy będę działało.
Jestem ciekaw. A może jest jakiś mod, który po prostu jakby zwiększa tą prędkość. Czekaj, yy, zmień prędkość tempomacie, tylko tyle jest. Właściwie. Lewy kontrol to jest ten z Global Company, to nie. Także no sami widzicie, moi drodzy. Dobra, Siwek. Bierz ciągnik, zaraz lecimy, nie?
A po co ja mam z panem jechać, proszę pana?
A, zobaczysz, gdzie jedziemy.
Dobra, to ja...
Może jechać tym sto pięćdziesięciokonnym nawet sobie weź go.
Nie, naprawdę?
No.
Co? Wow. A to ja będę musiał odczepić to gdzieś, zaparkować ładnie. Gdzie pan chce zaparkować?
Obok tam, obok obornika, nie? Tam jakby za to tym.
Dobrze. A to ja zabarykaduję.
Tylko te, wiesz co, te, te przewody, nie wiem gdzie, gdzieś musimy je schować.
Ja
Może do garażu na razie tam. Potem znajdziemy jakieś miejsce dla nich.
zaprosi do zupy.
<laughs> To super. No także moi drodzy, dajcie nam znać w komentarzach, czy, czy chcecie, żebyśmy grali na tym modzie, czy nie. Co w ogóle sądzisz o tym modzie? Podoba się?
Yy, ja na razie czekam na wypłatę.
Według mnie jest wszystko spoko, z wyjątkiem tej prędkości pompowania.
Wtedy
Jest ona zbyt realna, <laughs> mam wrażenie.
Tutaj trzeba...
Dobra, koniec. Okay. Odłączysz?
O, to ja idę odstawić.
Czekaj! <laughs> Urwał! Dobra, to ja... Czekaj.
To nie było w planach.
To ja lecę sprzedać to. Ale poczekaj, bo ja potrzebuję też chyba tej rury. Tam, nie?
Dla pewności lepiej wziąć.
Czekaj, czekaj. My tutaj gdzieś musimy to jakoś włożyć. Czekaj, co ty robisz, po rurze jeździsz?
Przedziurawiłem, przejechałem ją.
Co tu się dzieje?
Długopis mi lata po pokoju.
Notatki zapisujesz, tak?
No właśnie.
<laughs> Czekaj, bo tutaj tego...
Do godziny y, dziesiątej muszę wysłać notatki pani.
Może po drugiej stronie polecę. <laughs> Ej, no weź złap, może ty możesz to umieścić tutaj. <laughs>
No ja wątpię.
Czekaj.
Mówisz, żebym ja złapała, sam łapię.
Zebra, nie, zaraz ja. Dobra, jedziemy tak. Nie ma co. Ale wcześniej widzieliście, działało jak należy.
Zepsuty. Ja cię popcham.
On wolno jedzie ten.
Ja cię, ja cię popcham.
<laughs> Poczekaj, poczekaj, bo tu w lewo, w lewo. To delikatnie trzeba, bo jak nas zarzuci. <laughs> Ej, jak wąż zostanie gdzieś, to mów, krzycz od razu.
Ty, ta kabina, ta kabina jest taka amortyzująca.
On tego na pół się łamie, maska się oddzielnie, a kabina oddzielnie.
Z amortyzatorami.
Wiedz sobie na jakiś kamień.
No właśnie zauważy, zauważyłem, zauważyłem.
Ale tylko ten średni i duży, nie? Mały niestety nie, a szkoda. Moi drodzy, dzisiaj sami widzicie dwadzieścia minut. <laughs> Męczyliśmy się z gnojówką samą.
Ej, bo ty trawę tym kosisz.
Co ty?
Zobacz sobie.
Trochę ten mod jest chyba zbyt realny. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, czy to jest, moi drodzy, dobry pomysł, aby, aby z tym właśnie modem <laughs> grać. Aczkolwiek no sam sobie jest mega fajny. No tylko ta prędkość, no jakaś zbyt realna, nie?
A ile jedziesz? Ile jedziesz na godzinę teraz?
No różnie, tak do pięćdziesięciu trzech niby w teorii mogę jechać tym.
E, bo ja cię tak średnio doganiam.
<laughs> Dogonisz mnie zaraz, jak będę tam rozładowywał. <laughs> Tylko pytanie, czy tam jest miejsce do rozładowania tego, czy po prostu podjeżdżam i tyle.
<laughs> W sumie racja.
Bo bez tego moda normalnie podjeżdżałeś i jakby, wiesz, sprzedawałeś. Także, moi drodzy, dzisiaj na czysto jakieś dziesięć tysięcy wyjdziemy. Po tym kursie.
Trzeba beczkę spłacić.
Beczka już jest, wiesz, wynajęta.
Bo sąsiad będzie krzyczał.
Sąsiad? Sąsiad, sąsiad, nie? Dobra.
No bo to od sąsiada mam, nie?
Dla sąsiada.
A skąd? <laughs>
<laughs> Ej, dobra, teraz pytanie. Ej, tu nie ma triggera jak nic. Mamy, czekaj. A nie, jest, rozładuj pod i normalny. I teraz leci. Ej, no czekaj, muszę ci pokazać, Siwek, jak tu przyjedziesz, jak teraz się rozładowuje fajnie. Tylko kasa przychodzi dopiero o północy, nie?
Chwila. O nie.
Dobra, wsiądź sobie, zobacz, jak teraz rozładowuje. Z jaką prędkością. Też kawałek jeszcze pokażę widzom, jak to szybko teraz leci momentalnie, <laughs> więc...
O panie. I.
Chyba trzeba będzie moda jednak wywalić.
O panie. Ale.
Moi drodzy, od was decyzja zależy. Piszcie w komentarzach, czy zostawiamy tego moda, czy nie.
Czy zostawiamy Siwka, czy nie?
<laughs> Siwkiem też możecie napisać, moi drodzy. Piszcie, czy Siwek się nada na rolnika.
Czy Siwek jest dobrym Ukraińcem?
<laughs> Ej, dobra, już koniec. Widzisz, jak to szybko poleciało? Moi drodzy, my się będziemy powoli żegnali.
Hmm.
Podobała dzisiaj się akcja? Czy nie?
Bardzo.
Bardzo. <laughs> Nie no, ten mod to powiem wam, no jednak musi być chyba do, do wywalenia. Bo ta prędkość no jest tragiczna. Wiecie, my zanim byśmy tutaj no <laughs> coś, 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 coś właśnie sprzedali, to trochę by czasu minęło. Także moi drodzy, zobaczymy, piszcie, to od was tak naprawdę zależy. Ja tymczasem dziękuję za uwagę. Nie wchódź we mnie, okej? Bo ci tutaj tekstury. Moi drodzy, był z nami dzisiaj Siwek. Jak się pracowało? Trzy słowa do widzów? Chyba za nie mówił. Chyba za nie mówił, moi drodzy.
To dobra ma być.
<laughs> Będzie, będzie. Także co, moi drodzy, dzięki za uwagę, jak się podobało, łapkę w górę i trzymajcie się do kolejnego. Cześć!
Siema.